Witam wszystkich na moim kanale. Ostatnio pokazywałem Wam temat nożyków, że należy teraz tak się ogarnąć, ale dochodzi jeszcze jedna kwestia. Spójrzcie, Wam pokażę, czym jest rzecz. Ten nożyk, oprócz tego, że zablokowany jest, to jeszcze w tym miejscu, od tego miejsca do tego miejsca on kosi. A tu już nie. Zobaczcie, jest taki nalot. Normalnie taki nalot z mokrej, drobniutkiej trawy. Spójrzcie. I on jest od tej strony i od drugiej strony tak samo. Jest od tej i od tej strony, z dwóch stron, spójrzcie. Tu też jest od wewnątrz, od tej strony. To należałoby też usunąć. No bo nie będzie to... Zobaczcie, jaki zabity, patrzcie. Aż tak będzie lepiej widać. Tu jest ostrze od noża, tu jest zabite, patrzcie. Spójrzcie. Sekundkę, tylko jednego zrobię, już wracam. Pokażę Wam, jak wygląda zrobiony. I spójrzcie, i teraz te elementy ja po prostu zeskrobałem żywcem nożem z tamtej strony od tyłu i tego tutaj z przodu nożyka. Cały zajdziony taką drobniutką, drobniutkim takim nalotem z trawy. To jest taka sama historia. Spójrzcie, jaki on tu jest gruby w tym miejscu. Tutaj działam ostrze. Zobaczcie, jak jest pogrubiony. A teraz wyostrzyło. Patrzcie, jaki jest gruby. Zaraz go ogarnę i Wam pokażę. Zobaczcie, jaki gruby nalot. Ja go z tyłu nożyka zdjąłem, z tej tylnej części, spójrzcie. No grubo. No to jest kolejny temat, który trzeba będzie to po prostu ogarniać. Nie ma szans inaczej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.